Czasami są tacy ludzie, którzy uważają się za bardzo, bardzo religijnych i pobożnych i są wściekli, kiedy coś dobrego przydarza się ludziom, którzy niekoniecznie są religijni. Żyjemy w takim środowisku, w takim społeczeństwie, w którym coraz mniej ludzi czy utożsamia się z Kościołem, czy też odnajduje się w ogóle w Kościele na liturgii. A dzisiaj Słowo Boże mówi o tym, że ta boska miłość jest jak wschodzące słońce, które wschodzi nad złymi i nad dobrymi. Jak deszcz, który spada na ziemię i tak samo dotyka dobrych i tak samo złych. I absolutnie nie chodzi tutaj o to, żeby być złym, ale chodzi o to, żeby spojrzeć na drugiego człowieka nie jak na grzesznika, nie jak na kogoś, od kogo jesteś lepszy, czy jesteś lepsza, ale właśnie jak na brata czy siostrę, który razem z tobą wędruje po tej samej ziemi.